Downij na Śląsku. Wierszyk w języku śląskim czyta Johanka. Inakszyj było kedyś na Śląsku. Ludzie bawili sie sam durch. Jedyn drugigo sōmsiada sōmsiod traktowoł jak prawdziwy druh. A nōm sie tynskniōm tamte klimaty, bo nōm sie marzōm tamte dni, te z ôpowiadań mamy i taty, nōm sie to dycko po nocach śni. Czy bezrobotny, czy tyż panoczek, chyńć do zabawy dycki mioł, bo kożdy Ślōnzok mioł przyjaźń w zocy, jedyn drugimu bez to przoł. A nōm sie marzōm take stare czasy, jak my w niedziela do parku szli, abo fojery były pod lasym. Czy wrōcōm jeszcze tamte dni? Bez cały tydziyń Ślōnzok harowoł, tyroł i robiōł jak za dwōch, ale w niedziela już na nowo dyć przi piwku przeca mōg. My pamiyntōmy ô tych przipadkach, miało sie w kapsie grosikōw 5, toż na muzyka brało sie babka, do tańcowania kożdy mioł chyńć. My pamiyntōmy ô tych muzykach, jak na harmoszce Francik groł, fajnie sie było tak pospotykać, toż tam z uciechōm kożdy szoł. Dzisiej sie chowie kożdy w chałupie, choć jedyn drugigo sie boł. I jak mu sōmsiad w dźwiyrze zaklupie, to sie spyto: „A co żeś tu chcioł?” Kery poradzi to wytłumaczyć, skōnd do zabawy chyńć nōm skrod? Trza ôdbudować przyjaźnie nasze z downego Ślōnska, z tamtych lŏt.